Cześć kochani, tu SimMess i witam się z wami po bardzo, bardzo długiej przerwie. Mam nadzieję, że tęskniliście. Ja za wami niesamowicie. Za wami, za grą, za zdrowiem. Eee, o, a co to? Czaj młode. A, Boże święty. No właśnie, słuchajcie, ja nawet nie, dogra- nie ograłam nowego dodatku, bo zaraz jak wyszedł, wylądowałam e, na urlopie, e, który był urlopem megastycznie nieudanym, ponieważ w pierwszym tygodniu wylądowałam w szpitalu. Nieważne, szybko poszło, łatwo, ale no jednak wiecie, potem rekonwalescencja. E, nie pobawiłam się w pierwszym tygodniu urlopu, ani w drugim tygodniu urlopu. No ale jak już doszłam do siebie po szpitalu, to zapadłam na COVID. <laughs> Więc trzeci tydzień urlopu, tak, miałam trzy tygodnie urlopu, które całe trzy tygodnie zmarnowałam, zmarnowałam. No ale dobra. Już to przebolałam, po covidzie też już doszłam w miarę do siebie, chociaż jeszcze możecie słyszeć, że mówię trochę nie tak jak zwykle. Mam nadzieję, że nie będzie to bardzo przeszkadzać. Mam nadzieję, że nie będę się co chwila zatrzymywać, żeby odkaszlnąć, ale jest już na tyle dobrze, że stwierdziłam, że nagram coś wreszcie, coś wreszcie nagram. O Jezu, Better Exceptions. I zaczniemy sobie właśnie od mamuśki, dlatego że mm, chcę zobaczyć, jak mi, jak mi gra działa. O Jezu, no właśnie. Jak mi gra działa po, po tych wszystkich aktualkach i nowościach i, i, i tym podobnych. Ojej, nie wiem co to jest, ale wygląda fajnie, więc ugotuj to. No. I po prostu mamuśka jest takim, taką serią, w której mi będzie to chyba łatwo przetestować w miarę, więc tak sobie po prostu pogramy na luzie. Jak widzicie, mamy tutaj naszego mrocznego, chodź tu mały, pogadaj trochę z mro- mrocznym. O, poproś go o napój, niech ci da. Spróbujemy sobie dzisiaj z mrocznym zrobić babyka. Mroczny, ty, ty w ogóle marudzisz, że tu jest brudno cały czas. E, ale jak cię proszę, żebyś posprzątał, to niestety tego nie robisz, więc... Hmm. No tak, mały chyba jednak e, nie dostanie tego soczku. No zaraz zobaczymy. Może się uda, może się nie uda. W ogóle tak, kupiłam dzisiaj ten, ten, ten taki... Jezu, jak ja się nie mogę wysłowić, ale wiecie, no ten COVID, yy, mgła mózgowa <laughs> i tak dalej. Także wiecie, no może być ciężko. Może być naprawdę ciężko. Będę próbowała potem jeszcze nagrać ostatni odcinek yy, Czerwonego Kapturka i zobaczymy, jak to mi pójdzie, bo tam jest w ogóle dramat. Zasadniczo nie wiem, po co miałabym to nagrywać, bo i tak już wiadomo, że Fenella wygrała, ale okej, dobra. Dobra, no. Spróbujemy chociaż ją dogonić, chociaż żeby nie było, wiecie, zero do stu, czy tam ilu, nie wiem ile zdobyła punktów. Co ty znowu jesteś zły, mroczny? A właśnie, widzicie, coś mi tu cały czas jednak Nie działa do końca. E, domyślam się, że mam jakieś mody, które jeszcze muszę zaktualizować. E, jestem tego niemal pewna. Tutaj chyba tego nie widać do końca, ale jak wejdę na przykład w edycję, w edycję Stwórz Sima, to zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Przytyło ci się trochę, słoneczko, no ale dobra. O, widzicie, tutaj coś, coś jest nie tak, więc pewnie te pięć kolumn muszę zaktualizować, bo tego nie zrobiłam po ostatniej aktualizacji. Kupiłam tego nowego kita dla dzieciaków, ale jeszcze tak do końca nie przejrzałam, co tam jest, bo nie mam w sumie tutaj dziewczynek, więc przejrzałam tylko dla chłopców, chociaż e, wyłączałam męskie, więc tam nie wiem w sumie. Nie wiem, w sumie nie, przy, nie przyglądałam się tak dokładnie, ale mają chłopaki po nowym ubranku właśnie z tego kitu, więc Wam tutaj szybciutko jeszcze pokażę. E, o, proszę bardzo, coś takiego. O, a widzicie, bo to jest chyba dziewczy-, dziewczyńskie, nie widziałam tyłu tego. Hmm. Ech, nie podoba mi się. To znaczy podoba mi się przód, ale tył mi się nie podoba. W sensie nie dla chłopaka, nie wiem dlaczego w sumie. Jakby to było z przodu, to by mi nie przeszkadzało, <laughs> to jest jakoś tak dziwnie. Dobra, nieważne. Niech tak będzie. Wyjdę z aplikacji. Muszę zaktualizować te pięć kolumn, ale już stwierdziłam, że jak już włączyłam grę, nie powinno mi to jej wywalić. Po prostu będzie dziwnie w niektórych przypadkach, ale jakoś to przeżyjemy. E, powiedzcie mi, jak tam wakacje wam minęły, no bo już mamy wrzesień. Już szkoła się zaczęła. Życzę wam spokojnego roku szkolnego, żeby was za bardzo nie wymęczyli. E, zarówno tych, którzy chodzą do szkoły jako uczniowie, jak i tych, którzy chodzą jako nauczyciele. E, no, wiecie co, byłam po obu stronach biurka przez pewien czas i szczerze wam powiem, że cieszę się, że mnie to już nie dotyczy. Naprawdę się z tego cieszę. Dobrze, malutki, to sobie teraz wypij soczek. A, a ty tu coś ugotowałaś. <clears throat> Mm, no wygląda to super, ale nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Peach crumble. Jakaś mamałyga. <laughs> Swoją drogą, kochani, ostatnio odkryłam, że lubię mamałygę. Sprawdźcie sobie w Google, co to. E, inaczej zwane też polentą. E, chodź tu, moja droga, weź sobie porcję. Jeszcze tutaj obudzimy resztę ferajny, żeby sobie też zjadła śniadanie. Mamy sobotę, więc taki dzień spokojny. Kurczę, nie wiem, coś może porobimy fajnego dzisiaj w tę sobotę, ale nie mam za bardzo pomysłu, co moglibyśmy porobić. Ha. Mm, najedzony.
Wspaniale. Chodź, wyjmij go. Ty się zawiesiłaś, widzę. C. Weź porcję. No co, czemu nie możesz? Jak to nie możesz? Ach, Boże, nie sprawdzaj mi tego last exception piętnaście razy. Wystarczy raz. Weź porcję, kobieto. No ale dlaczego nie możesz? Coś tu się jednak zepsuło. No to zrobimy to inaczej. Weź resztki. No, skorzystasz, kochana? Tak? Coś mi się blokują, ale no cóż, słuchajcie, podobno dla niektórych gra po ostatnich aktualkach i po ostatnim dodatku stała się niegrywalna, więc już w ogóle. Myślałam, że może pójdziemy naszą Flair do szkoły, ale akurat wypadł nam weekend, więc też nic z tego. Weź tu też, moja droga, sobie reszteczki. Mm, widzę, że jakieś dobre sushi sobie jecie. No dobra. Zabierzmy się tutaj za tego pana, poflirtujmy troszeczkę z nim, skoro już tu jesteśmy. Romantyczne, odważna gadka na podryw. Nie wiem, może, może zabierzemy go na jakąś randkę w takim razie, skoro wiecie, dzieciaków nie możemy zabrać do szkoły, to może po prostu chodźmy z nim na jakąś randeczkę. Jest to myśl. O, czekajcie, bo tam jest wesołe miasteczko w tym nowym e, mieście. To może zróbmy tak. Chociaż tyle sobie ogram, co? Ej, chodźmy z nim na randkę do wesołego miasteczka. Czekajcie, zaraz zobaczę, czy mi się w ogóle uda go na randkę zaprosić. Więcej opcji. Ej! <laughs> Zaproś na randkę. Nie wiem, czy będziemy się mogli postarać o dziecko, bo ja tam nie wpisałam w tej rozgrywce jeszcze tych kodów, ale to wiecie, jak przyjdzie co do czego, no to je powpisuję. O Boże, coś na siebie <laughs> włożył. Ojejku, i biedny jeszcze musi do kibelka. Ojejku, to przykre. Ehm, a co robimy, co robimy? Dobrze, to szybciutko z nim poflirtuj. Jezu, wiecie co? Oduczyłam się przez ostatnie tygodnie gry. Przez trzy tygodnie nie miałam w ogóle do gry dostępu, a nie grałam w nią ponad miesiąc, tak naprawdę. Jest tu kibelek gdzieś, przepraszam, bo jemu się strasznie chce a, do kibelka. Tutaj widzę, że je... O, jest jakiś kibelek, dobra. E, bo on jest biedny w potrzebie, więc może, mój drogi, chodź tu, skorzystaj sobie. E, no i ona ma słabą energię, ale ja chcę do tego wesołego miasteczka. W ogóle jak tu zimno. No, no tak, no zima jest, no dobra. Gdzie jest to wesołe miasteczko? A, tutaj, okej. Dobra, dobra, dobra. A czy tak, trochę tam gdzieś sobie weszłam tu do rozgrywki, po, zaraz po tym, jak ten dodatek wyszedł, tam weszłam na chwilę, ale nie pograłam jakoś za dużo. Może was poproszę, żebyście tu sobie razem podeszli i spróbujemy was we flirciarski nastrój. Dlaczego lody są zamknięte? O ból. A tu coś można zamówić? Napój i jedzenie. No dobra, no to zawsze coś. A zawsze coś i tutaj też coś można zamówić. Dobrze.
O, tu jest coś, jakaś przejażdżka dla zakochanych. To spróbujemy. Ale może najpierw jeszcze sobie trochę poflirtujcie, co? Chodź tu, mój drogi. Romantyczne ucałuj dłonie. O, właśnie, bo ty jesteś w romantycznym nastroju, <laughs> ale powiem wam, że wygląda prześmiesznie. Wygląda przezabawnie. Nasz mroczny. No dobra, idzie. Idzie, idzie, będzie całował dłonie. No, wspaniale, uroczo. Dobrze by było, żebyś ty też może weszła tutaj w nastrój jakiś taki bardziej. A może go obejmij? Nie wiem, czy to nie za wcześnie. Mam nadzieję, że się nie obrazi. E, usiądź i rozmawiaj. No dobrze, to może usiądź i rozmawiaj tutaj. E, chcemy, żeby to... Mm, pocałuj. No spróbujemy. Spróbujemy pocałować naszą sympatię. No i chciałabym, żebyście się właśnie przejechali może gdzieś. A ten tunel miłości byłoby fajnie, byłoby fajnie na pewno. E, opowiedz sympatii, opowiedz historię sympatii. Spróbujemy opowiedzieć jakąś historię, no. No dobrze, opowiedz gram-, gramatyczną historię. Tak, dobrze, dobrze by było, żeby była gramatycznie poprawnie opowiedziana. No to zdecydowanie, zdecydowanie tak. Zdecydowanie. Pocałuj sympatię. No, nie wiem, czy już mogę, nie wiem, czy to się źle nie skończy. Ale spróbujemy pocałować. Jeśli już można, oczywiście. Chyba jeszcze nie. Mm, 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 nie, nie lubimy się jeszcze wystarczająco. E, no dobrze, przejedź się w romantycznym nastroju z mrocznym kosiarzem. Tak, musiałam mu nadać nowe imię w ogóle, ale nie wiem w sumie. Dałam mu mroczny, niech ma. No i lecimy sobie na przejażdżkę. Strasznie szkoda, że to są królicze nory. Mogliby dać chociaż, wiecie, jakąś taką animację, że wchodzisz tam i wyświetla ci się jakaś animacja. By było słodko. Na przykład, żeby wiecie, tak e, waszymi oczami, jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. Nie, że oglądacie simów, którzy jadą, tylko jakby patrzycie ich oczami. E, I to już by było coś. To już by było fajne. Obiekt uczuć. Wszystkie znaki na niebie pozwoliły synce o imieniu Sofii zaprosić obiekt uczuć na przejażdżkę łódką miłości, gdzie początek miał każdy udany związek. To oświetlenie, ta muzyka, ten zakłopotany pracownik, który w rogu wymienia żarówkę, wszystko, czego potrzeba kiełkującej miłości. Nadeszła odpowiednia chwila. Czy Sophie zrobi pierwszy krok i spróbuje poderwać współpasażera, a może wrzuci na luz i będzie zachowywać się swobodnie? Hmm, nie no, podrywamy. Jezu, mam nadzieję, że tego nie zepsuję. Boże, jaką ma orientację ma, ma kosiarz? O, mo, o, mo, o motko. Jaką masz orientację? Jest absolwentem liceum. Kobiety, uff. Dobra, bo już się wystraszyłam. <laughs> Tego też jeszcze mam nie, nieograne totalnie. Jezu, właśnie a propos gramatnych opowieści, jaka ja niegramatna dzisiaj jestem. O, pójdziecie na lody. Co z tego, że pada śnieg? Whatever. Słuchajcie, nie ma się co przejmować.
W dobie kowida i tak wa- was dopadnie. Tak, jestem pesymistką. Ej, czy wy już skończyliście? A, skończyliście, okej. To jeszcze bym chciała, żebyście sobie zdjęcie zrobili. A Sophie musi do kibelka, Zośka musi do kibelka i teraz ja teraz nie wiem. Jest tu jakiś kibelek? Tu? Tu? Tu gdzieś blisko? O, jest, dobra. O, o, cel główny. Jeszcze dwie rzeczy zrobimy, zanim pójdziesz do kibelka, żeby nam tutaj nie zepsuło romantyczne. Mm. Możesz mu wiersz miłosny zacytować i możesz pochwalić mu strój. Niech będzie. Jak ty się czujesz, mój drogi? Co? W ogóle się nie, nie bawiłeś się? Nie bawiłeś się? No dobra. To ją wyślemy do kibelka, a tobie każemy, nie wiem, pośpiewać albo coś, żeby się trochę rozerwał. No i mamy złotko. Mamy złotko. To jest dobrze. E, ty, mój drogi, chciałam, żebyś sobie teraz... Możesz popatrzeć w chmury przez chwilę. Ona sobie skorzysta, energię ma kiepską, to może jej kawkę zapodamy. Słuchajcie, tak sobie pomyślałam, że może, może w takim razie, o, niech ona sobie tutaj kawusię zamówi. Tak, przyspieszam trochę. Oj, udało ci się ten pęcherz zaspokoić, czy tak? Nie, przyblokowało cię. Dobra, zamów napój. A, bo to jest bubble tea tylko. Łe. Ja bym chciała, żebyś sobie kawkę zamówiła. Jedzenie. Mm, może tu będzie kawa. O, zamów sobie kawę. Zobaczcie, <laughs> co tu się stało. No nic, dobra, niech tak będzie. A ten sobie patrzy. Patrzy sobie tutaj w dal. Ale randeczka nam się zaraz skończy. To może y, chciałam, żeby zjedli lody, ale może jednak lepiej, żebyście sobie zrobili zdjęcie wyrażające nastrój do flirtów. O, ale razem bym chciała. Zrób zdjęcie z przyjacielskie, zabawne, psotne, romantyczne zdjęcie z mrocznym. Mroczny, czekaj. Ja jednak rezygnuję, wyjdź. <laughs> W sensie ja chcę, żebyś z nią sobie zrobił zdjęcia, a nie sam. Nie zrozumiałam, co próbuję zrobić. Ojej. Tego jeszcze nie było. E, Agnieszka Zadecka. No cóż, tego jeszcze nie widziałam, moi drodzy. Agnieszka Zadecka ma nowy imidż i jest bardzo zmęczoną simką. Słuchajcie, może ona prowadzi podwójne życie. Idziecie? Co? Idziecie zrobić sobie to zdjęcie? No tak, tak, randeczka nam wyszła, jest dobrze, jest dobrze, ale ja bym naprawdę chciała, żebyście sobie jeszcze to zdjęcie pacnęli. Zapraszam. W jego dziwnym stroju, ale okej. Okay. Uuu, jej, no nieźle. Okej, dobra. Jest miłość.
Jest miłość, jest radość. Jeszcze sobie tutaj, moi drodzy, poflirtujcie. Zaraz zobaczę, jaką wy macie tutaj. A, jeszcze można by było, jeszcze można by było wam troszeczkę tutaj dopracować te romantyczne. Wolny taniec. Mm. O, wymień się numerami, to zawsze daje dużo punktów. O, i mamy pierwszy pocałunek, słuchajcie. Mamy pierwszy pocałunek. No i będziemy wracać do domu. Tylko kurczę, jeszcze nie mam możliwości zrobienia barabara. Ale pomęczę ich trochę. Ją w szczególności, bo ona tam zaraz padnie. Kurczę, a ciekawe, czy tutaj gdzieś można zrobić barabara swoją drogą. Ha. Zsij twarz! What? Seriously? Dobra, będziemy ssać twarz mrocznego kosiarza. Odem. Chcę to zobaczyć. Nie, ale mogli dać tutaj jakąś zabawną faktycznie animację. Możemy zrobić postaraj się o dziecko z simem mroczny. Dobra. Dzieciaki, spać. Już. Do łóżek. Patrzcie, jakie wszystkie ogarnięte. O, dobra, prawie wszystkie. <laughs> Młody jest w tragicznym stanie. Skorzystaj, mój drogi, z nocniczka. A was zapraszam tutaj, proszę bardzo, bara, bara, simem mroczny. Postaraj się o dziecko. Co ja mówiłam? Do łóżka. No możesz sobie porysować. Dobra, chodź, porysuj tru- truskawki, kryształy. Boże, co ja gadam? No, będzie to barabara? Będzie, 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 będzie. U, chyba mam jakieś rachunki za, do zapłacenia, ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Uuu, niezłe fajerwerki. Oj, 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 dobra, te figle Sofii. <laughs> Chyba trochę za dużo tych figli. Zrobimy szybko test ciążowy. Mam nadzieję, że kochana jesteś w ciąży. Oj, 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 czemu idziesz na górę? No dobrze, możesz zrobić na górze. Nie ma problemu. Aha, chyba trochę za dużo od nich wymagam. Powiedz, że jesteś w ciąży. No i? No i? No tak! Weź, kochana, szybki prysznic. Znaczy tak, najpierw mu powiedz, oczywiście powiedz mu, przekaż mu dobre wieści. Kochani, kochani, mamy kolejnego bobaska i tym bobaskiem będzie dziecko mrocznego kosiarza. Chyba wszyscy na, co, na to czekamy. E, więc widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już wtedy będziemy mieli poród. E, a tymczasem żegnam się z wami, życzę wam miłego simowania. Zapraszam na inne serie na moim kanale, zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Dajcie znać, jak wam się podobało. No i trzymajcie się w nowym roku szkolnym. Do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!